HJKO.
Jeden z najlepszych shoterów, jakich znam.
Dziękujemy. Panda, panda. Siemanko widzowie, witamy was serdecznie prosto z Wrocławia, czyli stolicy Pasibusa, z którym przygotowaliśmy dla was odcinek.
W którym, drodzy widzowie, będziemy przemierzać przepiękny Wrocław w celu poszukiwania niesamowitych talentów. Także będziecie mieli okazję nas dziś spotkać, a my będziemy mieli okazję zweryfikować to, czy posiadacie jakiś fajny talent, który nas zainteresuje, bo będzie można coś wygrać.
A do wygrania będą na przykład <laughs> najlepszych uczestników naszego Bungee Talent Show będziemy nagradzać nagrodami pieniężnymi oraz nagrodami pocieszenia. <clears throat> Gardło mi się kurwa sypało.
Widzowie, oczywiście będą od widzowie.
No nie rzucajmy tego!
Dobra, spotykacie Bungee i macie im zaprezentować
Syndrom przesyła dwieście złotych. Wyplata własna, mamusia krzyczeć nie będzie.
Dzięki za dwieście złotych, ale na przyszłość nie daj się bejtować tak łatwe rzeczy.
Będzie, oczywiście, widzowie!
Bardzo łatwe, nagrody pieniężne, nagrody pocieszenia, a dla wszystkich uczestników, którzy wezmą udział, mamy przygotowane dwa razy kuponik na dwa przepiękne, widzowie, zestawy bungee, które również i wy możecie spróbować, bo już była taka akcja, gdzie współpracowaliśmy z Pasibusem i wracamy po raz kolejny.
Bon na dwa
I zestaw bungee, widzowie, wraca leciutko odświeżony. Tutaj macie double smasha, fryteczki, kuleczki serowe i oczywiście przewspaniała lemoniadka.
Widzowie, i to wszystko w cenie dwudziestu pięciu złotych i ten zestaw jest nielimitowany, więc możesz zamówić ich na przykład dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja bym tak Albo i dwieście.
Albo sto nawet. Albo i sto. Widzowie, jedyne co musicie tak naprawdę zrobić, to tylko i wyłącznie wejść do aplikacji Pasibus, pisać kod bungee, a link oczywiście znajdziecie w opisie naszego filmu.
Restauracja oczywiście posiada trzy gwiazdki Bandurlę, także polecam.
Kupon dostępny będzie dla was od dzisiaj do dwudziestego drugiego października w każdej restauracji Pasibus w całej Polsce.
A jest ich, widzowie, blisko trzydzieści
Źle powiedział. Źle powiedział i musieli go kurwa poprawić w montażu.
W szesnastu miastach w Polsce.
Czyli prawie w każdym mieście.
Także sprawdzajcie opis, my sobie dokończymy jedzonko i ruszamy, bo widzę, że chyba ci, Patryczku, smakuje, co?
Smakuje mi, bo to nie jest jakiś frajer z ulicy, tylko mięsko jest cudowne. No mam dietę.
A dlaczego?
jak To, jak to poniedziałek.
Bo to jest, widzowie, polska firma. Polska firma.
No
Widzimy się zaraz na miejscu.
No nic, widzowie, przechodzimy do szukania wielkich talentów w ulicach Wrocławia.
A dzisiaj pogoda jest przepiękna, pogoda nam dopisała. Siemanko, masz talent?
Mam.
Jaki masz talent?
Potrafię kopać piłkę, mogę zrobić wszystko.
Ale w to, staj petardy.
Jak kopniesz tą piłkę i ona doleci, doleci tam, to coś wygrasz.
no.
<laughs> Nie!
A jaki chcecie, żebym miał?
No talent!
A jaki chcecie,
No bo mógłbym jakiś mieć, ale nie macie piłki. Nie, o, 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 wiem co. Mocnego low kicka komuś sprzedam, a później ktoś...
No!
Łukasz, padło!
Łukasz, padło na ciebie, tak?
Chyba jesteś... Ale normalnie się napier...
Dobra, Gini, dobra, Gini, Gini, dobra.
Ale Ja,
Widzowie, nie róbcie tego w domu oczywiście, to jest wszystko pod y, okiem medyków.
Oj, nie siadło.
Licznik, licznik. Siedem.
I siadło.
Szymon kopał mocniej. Teraz ja?
Nie!
Połamiesz go,
Nie, jak, jak? Nie.
Dzinold kopie widza? O.
Czekaj.
Do, dochodzi pomału.
Ile? Ocenka?
A, osiem.
Kolego, no wygrywasz y, dwa zestawy.
Dziękuję.
Bungee.
Dziękuję. A mogę fotę?
Nie robimy.
Nie robimy zdjęcia, ale będziesz na filmie, stary, będziesz miał wspomnienie.
No dobra.
No powiem tak, no ja byłem przekonany, że on y, z całej petardy by poszedł kop w piłkę, nie? I szpital, nie?
Myślę, że byłby w stanie. Był
Ja myślę, że on powiedział tak, będę legendą, jestem w bungee. Rozpęd, pu! Gira zostaje, ale oczywiście nie pozwoliliśmy na to. No ja oceniam talent na, no mocny chłopak chce w życiu poradzi, tak?
No nie, no nie, no.
Nie mamy drobnych, hej, co ty kur...
Ja mam być szczery? Ale tak szczery? Beznadziejny talent. Beznadziejny, ja tak samo. Promowanie prze... i tak dalej, co to jest w ogóle?
No, bez kitu.
Ja też. Przepraszam pana.
Kolego, kolego.
Kolego, musimy porozmawiać.
Kolego. Kamera, kamera go stresuje.
Mogę?
Co?
Fanką.
Ale to pionę
O mój Boże. Trzy miesiące temu byłam łysa jak ty.
Widzicie, jak działają influencerzy?
Naprawdę, przysięgam, mogę pokazać zdjęcie, że ujebałam się.
Ale widać, widać.
Przepraszam, ale po prostu jak was moje Boże, Martyna!
Ale my jesteśmy...
Przyszli po nas, oni tu są wylądowali! Ufa! Ma, ma,
Macie jakiś talent?
Zdjęcie zrób.
Zaraz, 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 to nie jest takie proste.
Umiem bekać na zawołanie.
Dobra.
Dobra.
Dobra. Czekaj, zawołanie, bekaj.
To jest talent, to jest talent.
Nie, to, to jest talent.
Wygrałaś. Gratulujemy.
Sześć tysięcy.
Euro!
Ja oglądam was od tamtego roku, jakoś od września, po prostu.
No tak się kanał zaczął. Ale czy jest z nami od początku?
Słuchajcie, wygrałaś dwa razy zestaw.
Dobra, moi dla mnie wygraną jest to, że was widzę.
Zestaw bungee do Pasibusa, za darmo.
Trzymaj to, bo ja to...
No.
A to... Nie robimy zdjęć, bo... Ale masz jakiś talent. Chyba że masz jakiś talent.
Koleżanką mi językiem nosa popchnąć.
Co robię?
Językiem nosa.
Dawaj.
A tak, to jest tak?
No, ale umiesz powiedzieć językiem nosa? Nie umiesz? Ja umiem.
Wiem, ja umiem oczopląs na zawołanie.
Co jest oczopląs?
No tak, że o, że tak oczami.
Też tak umiem.
No, na zawołanie mam tak. No nie, to, to, to tobie się głowa trzęsie, a to robię oczami, tak o.
Głowa trzęsie. No.
To jest
Nagroda pocieszenia i to, nie?
To?
Macie cyk.
Dzięki. Ty masz cyk
I macie dwa podwójne zestawy do Pasibusa.
Zestaw bungee, zestaw bungee.
Jakiś talent? Nie. Czemu? Dobrze wygląda. Nie. Dobra, nie ma.
Nie, siano jest do wygrania.
Siano jest do wygrania.
Siano do wygrania.
Ale to nie jest talent, no.
Jeszcze wsypała, nie?
Sorry, okay.
Okej.
Chciałaś.
No to teraz powiem ci tak, mamy tutaj w jury gościa, który z muzyką jest związany.
Tuszol? Też. Też jest związany z muzyką.
No dobra, dawaj, jakieś a cappella. Tak, chodzisz do szkoły muzycznej?
Nie, śpiewałam w chórze.
Oj, no to jest szansa na wygrania pieniędzy.
Na bystrą.
Bystra. No to dawaj.
Tak?
A będziesz robić tak?
Tak.
Tak?
No dawaj, dawaj!
Ja ci pomogę.
Hej, bystra woda, bystra wodicka, pytało dziewcę o Janicka. Hej, lesie ciemny, nie pamiętam tekstu, może jeszcze raz? Hej, bystra woda, bystra wodicka, pytało dziewcę
o Janicka.
Hej, lesie ciemny, wirsku zielony, kaj mu Janicek umilony.
Teraz butem.
Hej, lesie ciemny, wirsku zielony, kaj mu Janicek umilony.
O! No, panowie.
Fajne!
Zestaw pasibusa.
Na bank, na moje nagroda pieniężna, ale to też, panowie. Nie?
To też.
To też.
Na razie najlepszy talent.
Jaką kwotę, panowie?
Nie no, najpierw zróbmy, czy jesteś na tak?
Ja jestem jak najbardziej na tak.
Ja jestem na tak.
Przełamała się środek szesnasta, rynek, ona tutaj se leci, Janicek, tralala.
Zdecydowanie na tak, na razie najlepszy talent.
Tak, tak.
No to wygrywasz tysiąc złotych.
Ile? Czekaj, nie, nie!
Słowo się rzekło.
No to wyciągaj teraz.
No to wyciągaj.
Tysiąc złotych.
dziesięć.
Teraz zrób cięcie, daję dwie
Dobra, jest git. Jest git i ty teraz. Widzowie, tak działa k***a YouTube.
Tak działa internet.
Nie, żartuję. Proszę bardzo. To możesz Patrykowi podziękować.
Teraz? Teraz ja im nawet nie ufam, że oni jej serio to zostawili, nie?
Bo miał być pięćset, ale jest tysiąc.
Ale wypaliłem z tym, no i dwa zestawy do pasibusa.
Tu jeszcze iść zjeść.
Bungee, możecie sobie.
Właśnie miałyśmy iść coś zjeść.
O, bardzo proszę.
Super, dziękuję.
Szanuję. Ogólnie widzowie wygląda sytuacja w następujący sposób, że po tym talencie poczuliśmy wiarę, bo tu było, wiecie, tralala, palce, tralce, ale już jest, już jest pierwsza nagroda pieniężna I koleżanka za zwrotkę zarobiła tysiąc złotych.
Tak. Nie, no-
Nie, kręciłem film.
No.
Ja mogę fikołka zrobić.
Dawaj.
Fikołka?
Fikołka.
Czy salto?
Fikołka zrobię tutaj.
Jak ty przecież walniesz głową w posadzkę i cię trzeba jeszcze na będzie dzwonić.
Nie. Panowie, ja tak nie zrobię. Jestem ekstremalnym akrobatą robiącym fikołki na rynku we Wrocławiu.
Oła! Ała, kurwa! Obite lędźwia. Obite lędźwia o beton. Mm. Mm, mm.
Ja ci powiem, że mega mocne to było.
Patryk, teraz ty pokaż.
Patryk.
Będzie kamienicę trzeba k***a odnawiać. To...
To jest dobry talent, to jest
Dobry talent. No to w takim razie za dobry talent to dla ciebie.
Dla ciebie właśnie.
To dla mnie?
To dla ciebie i dla twojego przyjaciela.
Dziękuję, panowie. Dziękujemy.
Jedźcie sobie, idźcie, zjedźcie zestaw bungee.
Zestawy bungee.
Dziękuję.
Zadara!
Ja mogę coś zrobić. Co mam zrobić?
Co masz zrobić? A co masz za talent?
Mogę tak.
Palce, palce.
Gwiazdę.
Nie mów
Inaczej, nie, mów co masz.
Zaskocz nas.
Zaskocz nas.
To ma być mega mocny talent.
Ryryryry. Ty!
To się podoba.
To jest chyba nagroda, to jest chyba nagroda główna.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Jeszcze jeden, jeszcze
Gdzie, gdzieś to?
Dalej tam jest.
No przecież to jest mocne.
No tak, no, no jak?
Dobra, gwiazdę.
Ja bym chciał tylko tutaj zobaczyć minę dziewczyny. Jest tak. Gwiazdę do przeniosą do przodu pier... koła. No myślę, że...
To jest to.
To jest to.
Tak, tak.
Tutaj macie z dziewczyną.
Ale kreaty, palce były kreatywne.
Podwójny zestaw Do pasibusa bungee.
Nie?
Możecie sobie iść i zjeść. Powiedz szczerze, jesteś z niego dumna?
Bardzo.
O, to jest miłe.
Jezus Maria.
Jak on takie rzeczy palcami robi, to że ona ma w chacie.
Sztuczka! To była sztuczka!
Cześć.
Masz jakiś talent?
Talent? Nie mam chyba talentu.
To się zastanów.
No. Ale mam jakiś talent? O Boże. Oprócz wieczorem?
Nie tego spytaliście.
Czyli co?
Twój drugi chłopak ma.
Możliwe, możliwe, trzeba jego spytać.
Prędzej,
Czyli nie ma.
Jest, o ma talent!
Jest talent!
Dobra.
Umiem pokazać Rokiego.
Ej, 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 kurwa. Nie no.
No to się należy tutaj.
To się-
To masz to i z dziewczyną zestaw bungee. Możecie sobie pójść.
Przypomniało mi się. Wyglądasz jak Rocky.
Przypomniało mi się.
Siema, mogę, mogę fotę z wami, chłopaki, sobie
Nie, nie.
Masz talent?
Ale chyba masz talent.
Pierwsze co ci przychodzi do głowy. Jakiś No proszę bardzo.
Ja mam. Umiem mruczeć jak kot.
Nie no, serio.
Ale nie.
O Boże. Emet, konkurencję będziesz miał.
No ty już wygrałeś. Dzięki, bratku. Ale tak jak prawdziwy się miał zrobisz. Dobra, zróbmy to na testa.
Mruczy jak kot.
Cio.
No, jak kot.
Ale niestety...
Tam masz nagrodę.
Tam masz nagrodę.
Dziękujemy. Ale
Nie, no dobra. Jak tralala tu, ale się dzieje, lo, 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 lo. Piękne panie.
Macie jakiś talent.
Śpiewać każdy może trochę lepiej lub trochę gorzej, ale nie o to chodzi, jak co komu wychodzi.
To jest kupon do zjedzenia w Pasibusie, tam sobie możecie iść.
I to macie dwa kupony za darmo.
Podwójny.
I dziękujemy.
Dwa burgery.
Chłopaki, mogę zdjęcie?
Jak macie jakiś talent.
No ja aktorski, pięć lat grałam w teatrze.
Dobra, dobra, nie, musisz zagrać scenkę z Tuszolem jakąś.
On coś od...
Tak jesteś no dziewczyną, gdzie w aferę?
I, i pisał, czekaj, i pisał z
Ja jestem drzwiami, on wejdzie, jakby ty jesteś w domu już przy tym.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. To jest pięć lat szkoły aktorskiej, żebyś tu bubla nie zrobiła, nie? To ma być
Saltingo, dzięki za Prima.
Zdradę, dowiedziałaś się o nim?
Czemu mnie zdradzałeś tyle lat? Razem jesteśmy i co? I co? I co zrobiłeś?
Co?
Co? No ale czemu to zrobiłeś?
Ale co?
co? Z tą szmatą?
Ale ona nie
Co?
Co? A jaką to?
Jaki
Ty? Co?
Pięć lat teatru czy pięć lat grania w szkole? Albo w ukrytej prawdzie?
Łóżko na mnie!
Trzymaj mnie!
Tak jak na nią!
To jak mogłeś to zrobić?
Ty
To co, worek damy, tak?
Ja chciałam zdjęcie tylko!
Gadżety i dwie stówy, halo!
Nie, nie, mi
No to nie, to nie, to bierzemy, zabieraj te pieniądze i
Nie, to
Chociaż stówę będzie miały na drinka.
Ej, stówę.
Jarmark!
Ej! A!
Czy Tuszol chciał jej... Tuszol. Tuszol.
Na drinka.
Ej, stówę.
Jarmark!
Ej!
Znaczy bardzo niefortunna dla pani stop klatka akurat się trafiła. Ale widać, że nie trzymało razy.
A! Już tutaj i jeszcze sobie pójdziecie zjeść z koleżanką. Tylko tam, tam macie podwójny zestaw bungee do zjedzenia. Zadara. Stuwa pa, tu plecak, ta, wracasz do domu. Czy ma pan albo pana pies jakiś talent? Bo jest tu dzisiaj do zgarnięcia dobry becel.
No ma taki talent, że jak się przychodzi, to każda dziewczyna cię zaczepia.
Tak?
Nie, muszę ją nakręcić.
Piękny piesek to pana?
A
Tak, mój.
Weź, talent się zgadza.
Myślisz, że ja kłamałem?
Te, jednak ma rację.
Pana na randkę zabieram, ty, rzeczywiście.
Ej, dobra, to jest talent.
To jest talent, ej, dobra, on to powiedział, nie?
Zajebiste!
Naturalnie wyszło i kłamałem, nie?
No widzowie, zrobimy tutaj drugie kółko.
Z piąte.
Albo z siódme. Nagród jeszcze jest sporo. No i co? Szukamy talentów, tak? Bo rozdajemy dzisiaj duże pieniądze oraz nagrody.
Pocieszenia.
Talent.
Ja jestem malarzem.
Ale musiałbyś nam coś teraz namalować.
Można zweryfikować.
Dobra, nie ma problemu.
A gdzie masz sprzęt?
Słuchajcie, dajcie cokolwiek, to wam zrobię. Macie markera, cokolwiek.
Nie mamy nic. My tu robimy kółka, jak znajdziesz markera, to nas łap.
Jakąś kredę, coś znajdziesz, to daj znać, bo łazimy tu w koło.
My robimy kółka.
Macie jakiś talent?
Nie.
To jest Kamila Buda.
To jest Kamila Budda. Macie jakiś talent?
Co masz?
Co masz?
Ty wyglądasz dobrze zbudowany, jesteś też jakaś przypinka.
Ja mogę na rękach Na rękach, no to dalej.
Dawaj ryba.
Ale musisz stać.
Ty umiesz też na rękach, a ty.
Jakie dziesięć? Półtorej godziny.
Ale wiecie, to jest wyczyn, bo tutaj kolega...
A umiesz chodzić na rękach?
A mogę spróbować? Ale dziesięć sekund musisz dziesięć sekund.
Tylko się nie połam. Proszę przed wykonaniem e, akrobacji powiedzieć, że nie odpowiadamy za twoje zdrowie.
Nie.
No.
Nie.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Chodzi, chodzi.
Ale poszło...
Dawaj, dawaj.
Kurwa, człowieku,
Jest godzinę ty k***a.
Dobra, dziesięć,
Dobra, zaliczone.
wow! I siedem zeta zarobione. Do zobaczenia.
Na moje
Jak się rzucili!
I oczywiście dla każdego uczestnika to jest zestaw, dwa zestawy bungee w Pasibusie za darmo. Po prostu dajesz to i macie je I worek, i worek.
I worek upominków.
Tak.
Worek upominków.
Nie, kto ci to załatwił? Kto ci to załatwił? Oni tam
Spokojnie, Kasia, to jest twoja dziewczyna? To jest twoja dziewczyna?
Chciałbym!
Ooo! No to może teraz talent jakiś pokażesz, wiesz?
To weź ją raz na randkę do Pasibusa.
Zagadaj z nią.
Chcesz iść ze mną do Pasibusa?
No,
Mam stówkę od fajnych chłopaków.
Przecież to jest mój kuzyn, a ty nie chcesz z nimi cię ma kuzyn.
Nie no, zajebiście.
Ale, ale spodobało mi się przełamanie lodów, on tak, chcesz iść? I od razu tyk. Jesteś wolna?
Ogólnie
To może
Podoba ci on?
Pasujecie do siebie, nie?
Pasujecie? Pasujecie. Ona tak.
Ona mi to ustawiła.
To jesteś ty na tym telefonie?
Mega, mega dzięki.
Co? No. No, stary! Oddajesz stówę, bo ci nagrałem. Nagrałem ci ją. On jest zakochany w niej.
Jak wy nie będziecie razem, to ja nie wierzę w
Jezu.
Jezus Maria, ale turbo niezręcznie. Miau.
Cześć Kasia.
Cześć e, Arfe, dzięki za drugi miesiąc subika, witam serdecznie.
Jeszcze i ją zabierz serio. I się odezwij, czy się udało.
A mogę jeszcze jedną? W listopadzie dało mi kosza.
Gdzie?
W listopadzie dało mi kosza.
Jak pamięta?
To jest dobry chłopak, to widać. Ty jesteś normalna? Czy ma lepszą łapę niż ja? No k***, chyba, że ja bym...
Ale przyjdziecie na nasze wesele?
Dobra, dobra, dobra.
Tak?
Tak, jak, tak, on nam teraz wisi w siana za to, co my zrobiliśmy.
Obiecuję ci.
O!
Oho.
Jest!
Się to robi w wielkim mieście.
Dobra.
Proszę bardzo. Ale namaluje pan coś dla nas.
Właśnie zaraz dla was zrobię. Poświęcę dla was jednego printa. Zaraz będziemy napierać.
Drogie są takie spreje?
Eee, nie.
A to jest pana kolega? Czy to ktoś z rodziny?
Staszek? Tak. Staszek jest moim podopiecznym. Ja jestem asystentem osób niepełnosprawnych.
O, okay.
Bóg dał taką służbę, to robimy.
Koniec.
Nie, panowie. Zaraz zobaczycie, do czego zmierzam.
To będzie mocne, bo to już wiadomo.
Tak, to będzie mocne, no.
Znajdź białą i przygotuj
No i chłop dostanie całą resztę pieniędzy, nie?
mi białą na wielki finał.
Tak jest! Jest biały.
Jest biały. Bardzo dobrze, asystent. Dar Boży i dwadzieścia pięć lat pracy twórczej.
Czy to jest wieżowiec? Czy ja dobrze rozumiem?
Czapkę daj na chwilę. Dalej, dwa złote. Dwa złote piątkę, dalej, dalej, dwa złote piątkę. Dalej.
Wszystkie monety jakie mam.
Musimy mieć na paliwo. Dziękujemy, dziękujemy. Panda, panda. Chyba coś uzbierałem. Bym tu postał z tobą, byśmy jutro mieli auto w salonie. No co ci mam powiedzieć, już jest inflacja.
Więcej nie chcieli dać, sklerusy takie.
Chowam ci drobne do torby.
Pierwszy talent dzisiaj spotkany, który się ktoś tak zaangażował i poświęcił tyle czasu i jeszcze pracy, bo tu już wy będziecie to widzieć kilka minut, ale my już tu siedzimy kilkanaście, więc...
Kiedyś pracowałem dla takiego bogatego Persa, to wysłał mnie na wielkie targi w Londynie. Ja się tam nakręciłem jedną ze scen do mojego filmu.
Ale że Pan dla niego malował?
Malował, zrobiłem mu całą serię za gruby hajs i Ali wysłał mnie na jedno z największych i najdroższych targów sztuki. Mam robienie mojej rzeźby w ramach Europejskiej Stolicy Kultury, to jest setka twarzy, to dla nas tej okazji.
To pan ma dużą historię artystyczną.
Ja to robię dwadzieścia pięć lat, to jest dar Boży i dwadzieścia pięć lat pracy twórczej. I pracuję z niepełnosprawnymi, służę Bogu. Asystent, chodź, będziesz odsłaniał. Raz, dwa, trzy.
No.
Dobra, panowie.
No jest to talent, no.
Jak spojrzycie tutaj na tego starszego gościa, miałem taki moment, kiedy poczułem się bardzo stary i zmęczony, biała plama, Boża łaska, cytat, cóż bowiem za koszt dla człowieka zdobyć świat cały, święty Marek. Tu są wilki inspirowane piosenkami Jacka Kaczmarskiego, dokładnie serią piosenek Obława i tam jest historia wilka, który złapany w sidła odgryza własną łapę, by być wolnym. Dotyczy świata duchowego, więc nie jest zaproszeniem, żeby cokolwiek obciąć fizycznie.
Ej.
Jak spojrzycie na małą blondynę, parę lat temu zainteresował się nią właściciel pasażu Pokoichowa, taki bardzo bogaty pers, zrobiłem mu całą serię. I tutaj mamy na koniec deser. Kapelusznika. Kapelusznika mam wydziabanego tu na ramieniu starszą wersję. Język ognia symbolizuje Ducha Świętego.
Klasa. To.
To my teraz wyjaśnimy, co my dzisiaj robimy. My dzisiaj szukaliśmy talentów u ludzi.
No to dostaliście. Palec Boży.
I jest pan numero uno.
Aktualnie.
Aktualnie, więc dla pana jest nagroda. Wygrał pan na razie najwięcej.
Okej.
Przede wszystkim za talent, ale również za dobre serce.
Całokształt.
Za całokształt.
Okej, to się cieszę, chłopaki.
I jeszcze pięć, tysiąc pięćset.
Ojejku, chłopaki, błogosławię was w ogóle, wszystkiego dobrego na trasie.
Proszę bardzo.
To się...
Wszystkiego dobrego. I
Dzięki.
No.
tu jeszcze na jedzonko masz
To jest akcja z Pasibusem, który jest tutaj obok i tutaj macie
Okej. No.
Dwa zestawy w pasibusie.
na dwa zestawy, więc możecie iść i...
Okej.
Pokazujecie to i sobie zjecie za darmo, nie?
Możesz z panem i sobie zjeść za darmo.
To Staszek, wygraliśmy obiad i kup...
Żarcie!
Obiad i kupę kasy. Dziękujemy i serio szacun za zaangażowanie, że po dwóch minutach się pojawiłeś ze wszystkim.
Dziękujemy bardzo.
<laughs> Dobra.
Dzięki.
Brawo!
Miałem w ogóle historia urzekła. Już słyszałem, że ja jestem bardzo miękciutkie serce. Już słyszałem, że pan się opiekuje jeszcze niepełnosprawnymi, to no i mnie już
No.
Spoko, że jakby tu sobie, tu nie wiem w sumie, czy tu robi często taki performance na ulicy, ale zabiera to osoby na zewnątrz i to jest
kupił. Tak.
Tak.
dla nich najważniejsze w sumie.
Prze...
Ale widać, że to jest prawdziwy artysta, nie?
I przechodził obok i powiedziałem mu, że musi coś przy nas namalować i w dwie minuty pojawił się ze sprzętem i zaczął malować i stworzył całe to dzieło.
I ogarnął.
Ty jeszcze bonus dostajesz, bo ty nas urzekłeś.
Tego Rockiego.
Dobra,
Nie no, nie przesadzajcie, chłopaki.
Masz dwie paki.
tak.
Zdjątko będzie wystarczy.
Je to zdjęcie.
<laughs> Nie, ale zdję...
Masz tu jeszcze.
Mu, ale musi...
zdjęcie musi być, dzięki chłopaki.
Musimy...
Da, dawaj, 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 dawaj.
Ale robisz Rockiego normalnie.
I go wyzywaj, wyzywaj go.
Tak, wyzywasz mnie normalnie Rockiego, nie?
Na solówę. Czekaj.
Ej, yo, go!
Come on, man!
Ej, yo.
Chodź pokażę.
Ej, yo, yo, fuck! Come on!
Cieszę się, że was spotkałem.
<laughs> Ja pierdolę.
Ale serio mam śpiewać teraz coś?
Tak.
Co mam zaśpiewać?
Co chcesz, twoja ulubiona piosenka?
Co chcemy? Coś, czym się czujesz najmocniejsza, no.
No dobra, to zaśpiewam Take a Bow e, Rihanny.
O.
Dobra, wysoko.
Oho.
You look so dumb right now, standing outside my house.
And don't tell me you're sorry, cause you're not.
Ja wiedziałem z bomby, że to umiesz śpiewać.
When I know you're only sorry you got caught.
Mi przeszło, jak zaczęła refren, to mi przeszło.
Put on quite a show, curtains finally closing. That was quite a show.
Nie no.
Ładnie, ładnie.
W pierwszej kolejności dla każdego z uczestników to jest y, od nas prezent. To są dwa kupony do Pasibusa.
bardzo.
Na dwa takie zestawiki.
Maria, dziękuję.
I myślę, że za taki głosik pięćset złotych jeszcze.
Nie no, błag, naprawdę?
Tak, naprawdę.
Nie no, to są jaja jakieś.
Bardzo ładny głos.
Jaja jakieś.
Zaczęła się, jak weszłaś w ten, to mijasz...
I życzymy ci, żebyś mogła żyć z tego śpiewania, a nie
Jezu, dzięki, mogę się przytulić z wami?
No możesz tam.
Słuchajcie, jak tu jest jakiś ten...
Remo! Słyszysz mnie? Kontrakt ma być, ma być wytwórnia, jakiś budżecik, no tak ze sto pięćdziesiąt koła to lekko.
Ale, ale to jest kolejny talent.
To jest, nie, to jest bardzo dobry talent.
Bardzo ładny głos, naprawdę.
Dziękuję bardzo. Trzymajcie się.
Kot jest y, rasy syberyjskiej.
Tobie masz dziękować, dzięki.
Ja chyba muszę podbierać, bo ja widzę z bomby, kto ma talent.
Bo ja...
A łowca talentów! Przyjechał! Z Poznania!
Witam serdecznie.
Tego podpiszemy!
Ale wyobraźcie sobie teraz sytuację, że ktoś ogląda ten film, widzi ją i ona za pół roku gwiazdą.
Coś jakaś
Tak, księżniczka.
Mówi, kupiłam trzy G klasy bungee.
A ty siedzisz tak, mogłem ją podpisać.
Widzowie, nie spodziewaliśmy się naprawdę tak utalentowanych osób, bo rzadko kto jest bardziej utalentowany od nas. W tym wypadku naprawdę podoba.
Dużo zaskoczeń, dużo zaskoczeń, także Wrocław naprawdę.
Dużo, zaskoczeń.
Ja jestem pozytywnie zaskoczony. Młodzi jak młodzi, ale znaleźli się, znalazły się naprawdę osoby, które mogłyby zrobić karierę w tym, co robią i tego im życzę, żeby im się jak najlepiej wiodło. A my szukamy dalej, szukamy dalej, bo jeszcze jest troszeczkę tutaj do rozdania, są jeszcze zestawy, są jeszcze oczywiście kupony.
A zielony, kurwa, czemu ja żółte zrobiłam?
Kaski tutaj zostało.
A ja chciałem powiedzieć, że robimy już dwudzieste kółko i bolą mnie nogi.
Jakiś talent?
Śpieszysz się.
Zastanów się, no pół minuty.
Można zgarnąć
To naprawdę,
Kasę nawet i, i różne.
naprawdę wiele.
No, ale umiesz
No to masz coś, no dalej, no jak nie umiesz?
A to co to jest, co masz?
Dobra.
Wow!
A to nie jest... A mogę ja spróbować?
Zweryfikuj, czy ktoś jest trudny, nie mogą tego uszkodzić, nie?
A tu jest jedna dziura i on w to trafił. Nie. No.
Upominaj go od Pasibusa.
I zestawik bungee, dwa zestawy. Także sobie
Mam takie w domu? Co to jest?
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego, bracie. Dziękuję. Dzięki.
Mamy jakiś, jakiś talent? Jaki mam talent?
Nie masz rolek, no to nie mamy talentu.
Na rolkach nie jeździć.
Umiesz jeździć na rolkach?
Świata byłem. Nie mam rolek.
jest, Ale jest do zarobienia siano, można wygrać wszystko.
Przysiad na jednej nodze mnie zrobił.
Kendama?
Umiesz zrobić?
To rób.
Jak łatwo, to zrób.
O! Do, do ziemi, do ziemi!
No nie mogę, mam kolano chore. No dobra, no.
Do ziemi. Tak o.
Stary, stary, ale ja mam sto dwadzieścia kilo, to nie jest takie proste, ale zrobię to. No ale dziękujemy, szkoda, że nie masz rolek, bo to było mega dobre.
No nie, no.
Ale masz!
To jest uczestnik.
Zachęci.
Słuchajcie, tu jest, są dwa kupony do Pasibusa, to jest za darmowe żarę.
Na jedzonko.
Dzięki panowie.
Dwa razy za darmo.
Dzięki. Przepraszam panią, przepraszam.
Czy pani ma jakiś talent z tym tym?
Bo to wygląda, A, a jest do zarabiania kasa i
Co to? To się pali.
To akurat jest treningowe.
A może pani zaprezentować swój talent?
A chce pani zaprezentować swój talent i zgarnąć tralalalala?
Do wygrania.
I nie tylko.
O!
Dobra, ale ty też.
Co to jest?
Dobra, uwaga.
Jakaś muzyka, coś?
Jedziemy.
Zwykli, już ubrani na posa... Nie pamiętam tekstu, nie ma synchronizacji.
Autokar wjeżdża na parking, na luźnej gumie jak bungee. Normalny chłopaki z mafii, łysili dobrze ubrani.
Mam, mam za sobą mafię normalnych chłopaków. Limonałem pakiet nie bita jak pasu. Patrz to! Czekaj, czekaj, czekaj.
Bansu tu nie czają Polaki, ty zakuty łeb ja Anakin. W tym rumie są tylko piraci, twoja ekipa to pijaki.
No mamy to, tak?
Mamy! To jest tak, zestawik na jedzonko do Pasibusa, na zestaw bungee dwa razy.
Dwa razy za darmo.
I upominki i dwie paki.
Okej, dzięki.
Dziękuję bardzo.
Oddaję kulę mocy.
Ej, umiesz coś
Fajne kule.
Mordo!
Mordo na rowerze! Widzowie, Tuszol z Dzinoldem zrobili głodni, więc wstąpiliśmy ponownie do Pasiego na burgera.
Spierdolił im.
Ja nie jadłem, bo jestem na diecie, bo już zjadłem dzisiaj swoje. Mocno se dali, wciągnęli chyba po trzy burgery.
Patryk, Dałeś tylko burgera, nikt nie jadł.
Co?
Kogo ty chcesz oszukać?
Nie, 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 ja nie jadłem teraz.
Zjadł już trzy burgery.
Nie zjadłem trzech burgerów!
Trzy burgery.
Trzy zjadł.
Ale bez sosu!
A dzisiaj gadka w aucie.
Jak? Jak swojego jeszcze wylizywałeś?
Ja mam dietę, ja mam dietę.
Dobra, ale to pół takiego zjadłem. Widzowie, bo Tuszol ma wam coś do powiedzenia.
Nie, ale po... Nie tego.
Jedziesz, jedziesz. No, dawaj.
Widzowie, zmieniliśmy teraz y, lokalizację, poszukamy teraz talentów gdzie indziej. No myślę, że stary rynek został już tam przeczepany doszczętnie.
Y, czy teraz to chodzi o to, że Tuszol się próbuje przemóc, żeby zacząć tak naturalnie gadać przed kamerą, ale na razie mu jeszcze nie idzie? A oni go próbują bardziej wciągnąć, żeby więcej gadał? Tak mi się wydaje.
Także sprawdźmy.
Masz jakiś instrument tam?
Albo coś? Kręcimy odcinek na bungee.
Nie, wiem, znam was.
Masz jakiś instrument?
Masz coś?
Nie, niestety nie mam instrumentu, mam aparaty i statywy.
Dobra, dobra.
Ale fotografia to też może być talent.
Widzowie, to był przepiękny dzień spędzony we Wrocławiu. Jest już wieczór i powiem tylko jedno. Trenujcie, szkolcie się i myślcie o swoich talentach, bo nie znacie dnia ani godziny i może przyjedziemy do waszego miasta i będziecie mogli nam zaprezentować kilka ciekawostek.
A jeżeli spodobał wam się taki uliczny odcinek, to możecie dać znać, po pierwsze dać łapkę w górę i po drugie napisać w komentarzu, gdzie powinniśmy się udać, żeby znaleźć talent.
I oczywiście przy... O!
Manekin się odezwał.
I oczywiście przypominamy wam, widzowie, o kodzie bungee w aplikacji Pasibusa, gdzie do, do dwudziestego drugiego października możecie stestować nasz wspaniały zestaw.
I zostawcie suba, bo za chwilę milion subskrypcji, a na milion...
A na milion nic!
A na milion zobaczycie. Koniec.
Sami zobaczcie. Elo.
trzy, dwa, jeden.
Dwa, jeden.
Już nie obiecują wielkiego tego, bo miało być na pół miliona i dalej nie było na pół miliona tego, tego. Wielki special na pół miliona.